Hejka, kochani, z tej strony Julka, w moim kanale. Dzisiaj jestem z Nikolą, która jest tam.
Hejka.
Podeszłabyś tu, a nie? Nieważne. I dzisiaj pakujemy 5 prezentów dla mojej siostry. Czemu pokazałam 10 palców? 5 prezentów dla mojej siostry i ona w sumie też. I je chowamy, bo dawno nie używaliśmy tych kalendarzy, w sumie, no, od piątego. Czwartego się skończyło, bo piątego już się źle czułam i no. A dzisiaj się już lepiej czuję, dlatego postanowiłam to nagrać. I myślę, czy by przypadkiem nie zrobić też w razie co na zapas tego kalendarza pakowania, bo w następnych dniach też się mogę źle czuć, na przykład jutro. I moja siostra znowu będzie cały czas mówić, a mówiłeś, że już się lepiej czujesz i w ogóle dzięki za czekoladkę.
No zostaw mi ją.
No właśnie. No. Widzicie, jak jest kneras? Napiszcie w komentarzu. Oha, no właśnie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Jaki sknera to wam przypniemy. O, takie piękne serduszko. Więc no, bierzemy. Na razie biorę dwie kartki, nie wiem ile potrzeba. I pakujemy kolejny prezencik, czyli piąty i szósty. Na razie. I w piątym i szóstym kalendarzu będzie praktycznie to samo, tylko że inne. O, w piątym lub szóstym dam takie i w drugim dam takie. Więc chyba w pierwszym dam te, a później dam te. Nie, w sumie te dam. W pierwszym. Dobra, chowamy. Ziup. W ogóle nie wiem, gdzie jest mój klej. No ale trudno. Zobaczy się zaraz. <clears throat> Dobra, nieważne, znalazłam. <clears throat> Mam kleju. Dobra. Działa lekko, ale działa. Nieważne. Trzeba oczywiście z tego odkleić cenę. Bo jest na tym cena. Nie, zamaluję ją po prostu, bo nie dam rady jej odkleić. Będzie ją widać, bo ten marker już jest słaby, no ale trudno. Dobra, chowamy pierwsze. A ty chowasz? Chowamy takie pierwsze. Ten. Więc chowamy.
Ty wiesz, że ja nie ten.
Nie obchodzi mnie to. Dobra. Zaklejamy. I napiszcie w komentarzu też, czy macie jutro imieniny? Bo ja mam. Bo nazywam się Julła. No już nie wierzę, nie. Nie, nie, nie. Ten klej jest trochę słaby jednak. No, ale trudno. Masz się przykleić, słabiaku jeden. Ona totalnie w tym roku zaczęłyśmy sobie robić kalendarze adwentowe. I ona totalnie nie dość, że nie pakuje w takie te karteczki, jest to jeszcze w dodatku nie włożyła do kalendarza karteczek tak jak ja włożyłam. I no. To będzie, niech będzie siódemeczka. <coughs> Teraz kolejne, już zakleję, bo zaraz to wkładam tu. Znaczy no, przykleję to, wezmę tu, to klejem tu już posmaruję. Posmarowane. Wkładamy ten piękny prezencik. Mam nadzieję, że się ucieszy, no ale raczej tak. Ona lubi takie gadżety. Ona wszystko lubi w ogóle. I to będzie dziewiątka.
Mamy dwa prezenciki od razu. Dwóch rzeczy nie będę pakować do tych, bo mi się nie zmieszczą. Do kartek. Ale tą jeszcze jedną rzecz to już schowam, bo jeszcze się zmieści. Chyba. I to będzie piątka. Teraz będzie. To jest o. Ej, to nie miało być ten kolor. No dobra, trudno. Nieważne. O. Teraz zaklejamy. Dobra. Zaklejamy. <coughs> Zaklejone. I to piątka będzie. No i klej odkładamy na bok. I tamte mi się nie zmieszczą, więc rzeczy. Pierwsza rzecz, która mi się nie zmieści, to jest taka. No. Okej, kochani, teraz chwila, bo totalnie mam takie.
Czyli na to, że nasz Wojtek dzisiaj nie gra.
Dobra, kochani, przechodzimy do pakowania. I tak, w piąteczce. Okej, nie wiem, czy to się zmieści, ale oby w sumie. I szósteczka to jest to samo w sumie. Więc no, w tym samym miejscu.
Później mamy... Dobra. Ja to będę miała cały czas przy sobie, bo muszę chodzić i to. Dobra, Nikola. Idę ci to schować, bo to jest w innym pomieszczeniu. Bierzemy piątkę. O. I szósteczkę. Oj, nie zmieści się to. Idziemy. Okej, tu jest trochę ciemno, ale jestem na korytarzu. Dobra, kochani, schowałam to i mój brat mnie trochę nakrył. Totalnie patrzał się do mnie przez chwilę, dlatego wyłączyłam nagrywanie i to też jest masakra była. Dobra, teraz siódemeczka. Okej, Nikola, teraz musisz wyjść z pokoju. <coughs> No musisz wyjść i tak, i tak. Więc nara. Okej, kochani. Siódemka, ósemka. Szafa i biurko. O. O, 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 o. I chowamy to tutaj.
I ostatnią rzecz, którą muszę schować, to... No. Tam już wam nie pokażę, bo tam jest bałagan. Masakra. Dobra. Schowaliśmy, no ale muszę coś wykombinować, żeby to sięgło, nie? Na tej szafie. Więc przesunę ten wózek. Przesunę to. Jest. Udało się to zrobić. Więc... No i teraz przechodzicie do Nikoli. Nikola, możesz już pochować rzeczy dla mnie.
Właśnie wróciłam z wywiadówki swojej school. Widziałam, że masz bardzo dużo złych ocen z chemii, ale nie przejmuj się.
Teraz dla Julii. Tu mam. Pierw to. Tu. Widzicie? Łóżko. Tu jest. Nie widzę. Czekajcie. Też tu. Czy to? Dobra. Wołam. Juli.
Nie mi podaj.
Mm-mm.
Jak to nie? Ty trzymasz mój odblokowany telefon, to co ty chcesz? Dobra.
Twój kalendarz. Najpierw piątka. Otwieram swój kalendarz. I piątka już wyrwana. U mnie piątka już wyrwana, no gdzie? No gdzie?
Szafa.
Nie. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. <clears throat> Ja chcę ci tylko powiedzieć, że w piątce i szóstce jest to samo.
A.
Czekaj! W piątce i szóstce jest to samo i piątka jest w papierowej torbie. Szóstkę też już otwórz. Otwórz już szóstkę.
Mhm. A ja nie wiem, gdzie jest.
No idź.
Twoje buty.
No idź. Tam jest ciemno, więc nie odpalaj. Nie odpalaj. Nie odpalaj, nie odpalaj.
Mam. O! Dziękuję.
<laughs> Dobra, szafa. Dobra, szafa. Co to tak?
Siódemka.
O, a to już siódemkę otwiera, no tak. Mam. Fajne. Dobra, ja jeszcze szóstki nie otworzyłam. Dobra, szóstka. Szóstka.
Co?
No szóstkę otworzyłam już.
A. Szóstka. Na twoim łóżku.
Przepraszam, ale mam rozpieprzone na łóżku. Mam, mam. Przepraszam.
Przecież tego nie ma.
Siódemka. Poproszę siódemkę. Dobra, no siódemeczka.
Biurka.
Biurko.
Mhm. On nie był biurko, tylko no.
Co to jest?
Skamieliny.
Aha, okej. Dobra, ósemka. Ósemeczka. Ona szukała tam.
Lampion.
Czemu ty mi dajesz same takie głupie rzeczy? O, taki coś. I ostatnia dziewiątka. Nikola się z tym głowi.
A? Potem.
A. Dziewiąteczka, mój fotel, fotel. Mam. Mam. No to podsumując, mam praktycznie same głupie rzeczy. Piłeczka mi się podoba.
Patrz. Łap. Widzisz? No nie.
No dawaj, szukaj.
Nie wiem.
Mała podpowiedź, no szafa. Tak jak ty mi powiedziałaś, że szafa. To gdzie ja od razu spojrzałam?
Ja nie wiem, ciebie. Ej!
Patrzcie, mamy spodnie ekipy. A otworzyć to ładnie?
Korciki.
No. Dawaj dalej, bo ja jestem ciekawa. Chwilę muszę sprawdzić, gdzie teraz będzie miała ósemka. Dziewiątka. Ja to już skreślam, co już było. W sumie.
Szukaj w biurku.
Dobra. Mam już poskreślane.
Mam.
No.
Wiedziałam, że tego nie znajdę.
A ja otwieram już ten kalendarz adwentowy. Dobra, dzisiaj mamy 9. I szukamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Widzę.
Dobra, to muszę ósemkę jeszcze zjeść.
Na fotelu.
To znalazłam ją tutaj.
Nie mów.
Czapencja. Fu, opluło mnie to.
Co?
Znowu mnie opluło, tym razem na ryj. Tym razem podwójnie.
Wow!
Dobra, dziewiąteczka.
I ja nie wiem, nie, to nie wiem.
<laughs> Aha. Ta. Świeca. Pierwszy raz w takim kalendarzu miałam świecę. Oddaj ten zielony kalendarz, bo otworzysz za wcześnie. A w ogóle fajnie, że przy 17 pisze 25. Dobra. Szukamy teraz w tym kalendarzu ósemki, bo raczej też jej tutaj nie zjadłam. Szukamy, już mamy dziewiątkę, to już ją otworzę w sumie. O, znalazłam. O, śnieżynka. I dziewiątka to taki jakby kwiatuszek. O! <coughs> Takie coś. No to tak, dziękujemy Wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania.
Jeszcze 15 dni do świąt, to wam przypnę serduszko. O takie, drugą ręką nie mogę. Albo takie. Nieważne. Więc pa, pa.